Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować sos grzybowy. Do przygotowania będziemy potrzebowali około 450 g grzybów, 400 g śmietany 12 lub 18%, pół pęczka natki pietruszki, około 100 g cebuli, sól, pieprz do smaku, do smażenia jedną łyżkę masła i olej. Dokładnie oczyszczone grzyby myję pod bieżącą wodą i odsączam na durszlaku. Jeżeli mam maślaki, to obieram ze skórki. Cebulę kroję w drobną kostkę. Umytą natkę pietruszki drobno siekam. Osączone grzyby kroję na mniejsze kawałki. Teraz przygotuję sos. Na patelni rozgrzewam olej razem z masłem. Na rozgrzany tłuszcz daję cebulę i smażę przez około 5 minut, tak żeby cebula się zeszkliła. Następnie dodaję grzyby i całość jeszcze smażę około 10 minut. Do usmażonych grzybów dodaję śmietanę. Doprawiam solą i pieprzem, dodaję natkę pietruszki i całość dokładnie mieszam. Zakręcam gaz, sos jest gotowy. Tak przygotowany sos możemy podać z ziemniakami, kopytkami lub kluskami. Sos jest gotowy, życzę smacznego. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło.